Jesteśmy przed gmachem Telewizji Polskiej. Zaraz obok odbywają się castingi do najlepszej edycji The Voice of Poland, dlatego że będę w niej ja. Na przełomie trzech lat. Thousand pieces of one love.
Wyłączyć?
Tak.
Twist and shout! Twist and shout. Sto lat, sto lat. Lokatorka mi się wydaje bardzo fajna.
Taka zupełnie normalna dziewczyna, tak? Nie jakaś, kurczę, że nie wiadomo co to nie ona, tak?
Mhm. Tragedia.
Gdzie jest to twoje nowe gniazdko?
Quick. Mecz. Marek Roziński. Mój pokój. I świnki.
Komety jądra się spalającego ze pochodzących pyłu oraz lodu z się składa i jaskrawy on jest. Rodzaj jego jeden tylko jednak widzimy.
Wszystko tutaj polega.
Nie ma takiego vlogowania, chyba.
<laughs> Wszystko tutaj jest po prostu jeden wielki powrót do przeszłości. Patrzcie. Proszę bardzo.
So awkward.
Access Random Memories.
Jak tam Pokemony.
Pink Floyd. Płyta winylowa, Delorek. Przemo, ile, ile lat kończysz?
Mało.
Tyle!
Osiemnaście.
osiemnaście, no.
Osiemnaście.
dwieście.
Proszę.
Dzięki. Ale masz te włosy.
Tak?
Cześć. Uuu.
Oh my god.
Już? Dobra.
Let's put a smile on that face!
Ale ja na niego nie patrzę. I'm not feeling the situation. Run away, trying to find yourself place you can hide. Me, yeah.
Przemo, jak się wczuł. Goodbye, everybody.
I got to go. Gotta leave you all behind.
The truth. So you think you can stop me and spit in my eye?
Hallo, ich bin der Weiße, ich komme endlich aus Deutschland wieder. Ich Motherfucker. The Retards after zwei Jahren, zwei oder drei Jahre nicht mehr wieder gesehen, weil er sich ist oder
Ja, genau. Das ist dokładnie to samo chciałam powiedzieć. Słuchajcie, po dwóch latach The Retards wreszcie w komplecie.
Hello!
Yeah, motherfucker.
Hot. It's too hot here. Ale w ogóle co to... Jakie włosy, takie gęste włosy.
Przed jesienią. A Simon jaki się przystojny zrobił, patrzcie państwo.
No ale on tutaj. Pokaż na niego.
No ja Rafała widzę średnio raz na dwa miesiące, więc...
No, jaki Rafał się w ogóle wysoki zrobił.
No jestem dobry, idealnie.
Stoimy w korku!
Widzicie to? Ostatnie pół godziny spędziliśmy wśród, w towarzystwie tych samochodów.
Widzę reakcję gościa za mną. Tak. Nagrywasz mnie cały czas.
Ale świetnie ujęcie, bo widzę cię jednocześnie w tej, w lustrze i tutaj.
Co jest?
No nie wiem, zapomnieli, znaczy tutaj też wypadałoby zielone włączyć od czasu do czasu.
No, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
cztery, <laughs> robią. siedem, osiem, dziewięć.
O no nie!
A my dopiero ruszyliśmy przed chwilą.
dziesięć sekund to ma, ej. dziesięć sekund, ej.
A teraz licz, ile jest czerwone.
No, już godzina.
Jedźże! Jedź!
O, o, dziesięć sekund. One, two,
Okay, go.
dziesięć sekund!
three, four,
Trąb!
Szybko, szybko, ziomek, szybko!
five, six, seven, eight,
Co ona stanęło? Nine. Nie! Jezu, nawet nie ruszyliśmy.
Oh fuck.
Ale patrz, oni jadą, a my stoimy.
Oni mają tak dwadzieścia sekund.
Ale masz loczka.
Nie, pizzę, ale pizzę, pizzę. Nagrywa, pizza. Nagrywa, ona nagrywa.
Hello. Właśnie wyszliśmy z Suicide Squad. A niestety tutaj mamy The Retard Squad. Yo.
Zweierreihe, Zweierreihe, Leute. Zweierreihe.
Ej, gdzie my idziemy w ogóle?
Ej,
Chyba idziemy.
The Retard Squad.
Pierd, to był najlepszy.
Rozbujaliśmy salę <laughs> pierdnięciem. To była po prostu największa atrakcja po tym filmie w tym momencie.
Chicken! Chicken wings, hot wings, Philly bites, yeah, yeah, yeah.
Tak, jak, jak się szybko chodzi, a teraz słyszę dobrze.
Ui! Fajna muza. Kinder sind sicher.
Kinder sind sehr sicher.
Kinder sind sicher.
Kinder sind sicher.
Drop the bass.
Ja, herzlich willkommen. Wir sind hier in Olsztyna, Digga. Ey. Wir sind hier in Olsztyna, Digga. Pass mal auf, Digga. Pass auf, Digga.
Wiecie, że taka piękna miejscowość istnieje pod Częstochową? To nie jest ten Olsztyn nad, nad morzem u nas w Polsce. To jest nasz Olsztyn, z naszym zamkiem tam.
Ej, was willst du denn? Tysiąc jeden Dalmatynów.
A, to co ty chcesz zdjęcie lodów?
Nagrywam.
Tak.
Jemy sobie lody u Szwei. Nie ma lepszych lodów na świecie niż te u Szwei. Co tam jest? Osa?
Lod, lody.
La vie n'est pas le boulot, fai la route des minots, à Languedoc ou dans l'Ohio, au volant sans repos. La vie n'est pas le boulot.
Fai la route mino, en Languedoc ou dans l'Ohio, au volant sans repos. La route, la route, lo grand viatge, lo qui train l'envent, les virages, la mar, l'océan, et ses rivages, la route, boute des amarrages, pas de stress, degun t'espère. Pose ton kios, lo seti davant, pas de G P S, j'ai des barrières, j'ai des doganes, des longues avançants. On the road, papa, sense la route, tota la giornata, sul camin, papa, sio din la soute, sio seule strada.